Witam Państwa i zapraszam na wiadomości telewizji Trizondal. W Galerii Dalmenckiej została wystawiona wystawa fotograficzna pod tytułem Natura z Holandii autorstwa Marcina Landeckiego. Prezes Trizondalskiego Związku Piłki Nożnej Marcin Komosiński poprosił, by wszyscy trenerzy trizondalskich drużyn grających w Kosynierlidze zgłosili się na członków TZPN. Reprezentacja Trizondalu na FOMundialu znów przegrała. Tym razem nasi piłkarze nie sprostali Sarmacji i przegrali 1-2. W następnej kolejce Trizondal zmierzy się z Piątą Rzeczpospolitą Polską. To były wiadomości z Trizondalu, teraz pora na wieści z Sarmacji. Trwają wybory do Izby Poselskiej Księstwa Sarmacji. O 8 mandatów poselskich rywalizuje tym razem tylko 14 kandydatów startujących w ramach czterech komitetów wyborczych: Sarmackiej Partii Demokratycznej, Ludowego Ruchu Monarchistycznego, Obywatelskiej Partii Demokratycznej oraz Komitetu Wyborczego Bartosza von Thorn-Maćkiewicza. Kampania wyborcza przebiega niezwykle spokojnie, nie uwzględniając docinek ze strony Roberta von Thorn-Czekańskiego. Ogłoszenie wyników nastąpi w poniedziałek po godzinie 21. Czy jesteś za bezpośrednim wyborem kanclerza przez obywateli Księstwa Sarmacji? Na to pytanie Sarmaci odpowiadają równolegle z wyborem swoich przedstawicieli w parlamencie. W referendum konsultacyjnym ważą się losy projektu Roberta von Thorn-Czekańskiego z ubiegłej kadencji Izby Poselskiej, który został ostro skrytykowany przez obywateli w trakcie konsultacji społecznych. Część Sarmatów wyraża się ciepło o projekcie, oczekuje urozmaicenia życia politycznego w Księstwie Sarmacji. Większość komentatorów jest nastawiona sceptycznie do tej innowacji, oczekuje się, że wybieralny kanclerz nie spełni pokładanych w nim nadziei oraz nie będzie miał stabilnego zaplecza politycznego.
Niedawno wyłonieni sędziowie Sądu Krajowego Księstwa Sarmacji rozpoczynają pracę. Na razie trwają przygotowania do rozpoczęcia działalności Sądu Krajowego, wybierany jest jego przewodniczący. Do tej pory została zgłoszona jedynie kandydatura Aristonas Chios, którą poparło trzech sędziów. Sarmacki wymiar sprawiedliwości nie funkcjonuje od 1 maja 2008 roku, gdy stracił moc prawną dekret księcia z mocą ustawy o tymczasowej organizacji wymiaru sprawiedliwości. Jak bumerang na listę dyskusyjną wraca temat podatków. Ostatnim razem największe emocje wzbudzała propozycja SPD, która dotyczyła podatku od nieruchomości. Przeciw niemu opowiadali się głównie właściciele wielkich holdingów Blackwood Corporation i JGH oraz osoby posiadające dużą ilość parcel. Jednak teraz podatkiem dyżurnym jest podatek od stanu konta bankowego, który, jak wstępnie oszacowano, mógłby przynieść dla korony dochód w wysokości 600 libertów miesięcznie, co byłoby wielkim krokiem ku zrównoważeniu budżetu Księstwa Sarmacji. Wczoraj pierwszy egzamin zdawała nowo utworzona Gwardia Narodowa Księstwa Sarmacji, która przejęła obowiązki Państwowej Administracji Miejsc Publicznych. Podczas zażartej wymiany zdań wręczono pierwsze mandaty za używanie niecenzuralnych słów. Nowemu komendantowi Gwardii Narodowej życzymy powodzenia i większej stanowczości w działaniach. To już wszystko na dziś. Dziękujemy.